Teraz jeszcze pokrótce pozwolę sobie opowiedzieć, jak wygląda już etap przed samym drukiem. A więc mamy tutaj przykładowe płytki, na których chcę sprawdzić rodzaje wykończenia. Teraz zaraz opowiem, co to jest. Na samej stronie musimy wybrać, z jakiej drukarki korzystamy, jaki mamy talerz, wszystko jest zapisane, więc nie trzeba się o nic martwić. Jakiego filamentu korzystamy. Tutaj są wszystkie bryły i ich ustawienia. A więc na przykład wybiorę sobie bryłę numer jeden. I tak, możemy sobie używać ustawień, na przykład gdy chcemy zmienić fabryczne cechy, tak jak wysokość warstwy, zazwyczaj to jest zero przecinek dwa milimetra, ja zmniejszyłem do zero przecinek szesnaście, ponieważ dzięki temu są mniejsze odstępy między warstwami i jest to gładsze. Zwiększa to czas wydruku. Trzeba też troszkę zmniejszyć podawanie filamentów, lecz raczej nie trzeba. Może w niektórych wypadkach wypada, ale to już tak kwestia typowo wizualna. Poprawia też trochę twardość, bo więcej tego materiału po prostu jest. Gdy przejdziemy do jakości, to tutaj widać właśnie wysokość warstwy, tutaj szerokość linii, tutaj też specyficzne jest zmienianie. To już jest takie bardziej zaawansowane, więc nie trzeba się do tego odnosić. Mamy strukturę, czyli wzór wypełnienia. Wybieramy sobie, jak na zewnątrz ma to wyglądać, jakie ma być zakończenie. Właśnie dlatego drukuję osiem takich płytek, żeby sprawdzić każdy z nich, jak wygląda, jaką może mieć cechę. Mogą się też różnić na przykład wytrzymałością, gęstość wypełnienia, czyli w środku nie zawsze to się drukuje pełne, nie powstaje bloczek materiału, tylko jest miejsce na powietrze. Są różne rodzaje wypełnienia, które też będę sprawdzał, jest ich bardzo dużo. Każdy z nich cechuje się czymś innym, inną wytrzymałością na nacisk, na zginanie, skręcanie. Więc to też jest coś, co warto sprawdzić na różnych materiałach, bo może być to wręcz kluczowe. Hmm. Możemy ustawić, jak gęste ma być to wypełnienie. Tutaj mamy fabrycznie piętnaście procent, może to być dziesięć procent, może być też to sto procent, ale to już zużywa dużo filamentu, a nie zawsze przekłada się na wytrzymałość. Mamy też prędkość. Ja tutaj akurat zmieniam prędkość, ponieważ y, używam innego filamentu niż jest zalecany przez niż producent każe używać, nie jest to od producenta. Ja tutaj zmieniam wartość prędkości podawania, ponieważ że filament się troszkę ciągnął i warstwy były troszkę za cienkie, przez co było widać siatkę i to mogło się wycierać, więc zmieniam kosmetycznie tą wartość na sto osiemdziesiąt. Wewnętrzną ścianę zmieniam na dwieście siedemdziesiąt. Tego nie trzeba zmieniać, ja to zmieniam, bo już troszkę doświadczenia nabrałem i zauważyłem, że taka wada powstała. Można też wybierać podpory, ale tylko w przypadku, gdy na przykład taki przedmiot będzie obrócony. Będziemy chcieli, żeby był pod kątem, uznajmy, jest to, nie jest to bloczek płaski, tylko jakiś kształt, na przykład litera S, no to potrzebna jest podpora, one się wygenerują, ale to zaraz pokażę, jak to będzie wyglądać. I to tutaj już kąt, od jakiego ma się zacząć robić ta podpora, tutaj bym nic nie zmieniał. Potem przechodzi się do wyglądu, tak to się będzie prezentować. Tutaj powinna się wygenerować podpora, ale prawdopodobnie tak, za mało pochyły zrobiłem ten kształt. Okej. O, i teraz tak wygląda podpora. Nachodzi ona na inny przedmiot, więc będę musiał to przesunąć, ale to i tak będzie płaskie, tylko poglądowo to pokazuje. Podpora jest konieczna, bo inaczej filament drukowałby się w powietrzu. Są różne rodzaje podpór, na przykład jest normalny, jest też drzewo, które zużywa trochę więcej filamentu niż zwykła podpora, ale to też będę testował i sprawdzę, czy jakość tej podpory jest na przykład lepsza, czy zostają po niej mniejsze ślady. Jak tutaj po odświeżeniu widać, że powstało takie coś, nie są to bloczki, lecz takie właśnie jakby gałęzie, które to podtrzymują. Ale gdy chcemy przywrócić, znaczy uzyskać najbardziej optymalną formę, żeby jak najmniej filamentu zużyć, to wybieramy opcję autoorientację. To jest wypoziomowane i widzimy tutaj teraz, jakie wzorki się utworzą na poszczególnym bloczku testowym. Dalej mamy informację, która warstwa ile będzie się robić, ile zużyje filamentu, ile będzie trwała. Tego też raczej nie polecam zmieniać. Tutaj mamy, ile zużyjemy filamentu, więc będziemy mogli sobie też obliczyć potem, co ile kosztowało. siedemnaście gram to jest mało. Czas przygotowania, to zaraz pokażę, czym jest przygotowanie w tym przypadku i czas drukowania modelu trzydzieści dwie minuty. Czyli takie osiem bloczków testowych będzie się drukować łącznie czterdzieści minut, a w starszych drukarkach lub innych producentów takie coś będzie drukować się cztery razy więcej, czyli prawie trzy godziny. Możemy też sobie sprawdzać, jak na poszczególnych etapach będzie to wyglądać, ściągając po kolei warstwy. Będziemy też widzieć w ten sposób, A to już jest taki raczej bajer, który nie potrzeba konkretnych tłumaczeń. No i dalej już klika się tylko drukuj aktualną płytę i przenosi się na, na stronę urządzenie. Możemy włączyć sobie podgląd. Gdy jesteśmy na przykład gdzieś daleko, to będąc zalogowanym widzimy, jak wygląda wnętrze drukarki, jak pracuje, czy wszystko jest w porządku, czy coś się nie ciągnie. Widzimy jej wszystkie parametry, które możemy zmieniać. Możemy zmieniać jej prędkość na tryb szalony, sport lub standard. Możemy też ręcznie sterować, gdy się nic nie drukuje, jak ustawiony jest stół i sam ekstruder. Z czym też nie polecam zabawy, bo to się może źle skończyć uszkodzeniem czegoś. Mm, możemy wybierać, jak chodzi chłodzenie, jak pracuje chłodzenie czego. Damy komorę, część i ekstruder. Widzimy, ile czasu zostało, jaką operację teraz wykonuje drukarka, temperatury. Na panelu też, co zaraz pokażę, są pokazane wszystkie kroki po kolei, które drukarka będzie wykonywać, żebyśmy nie byli niczym zaskoczeni.
Teraz widzimy, co drukarka robi. Tutaj widzimy teraz czyszczenie końcówki, czyli nozzle. Następnie będzie poziomowanie łóżka, a potem kalibracja przepływu. Tutaj też widzimy wszystkie dane. Wszystkim sobie możemy sterować. Tutaj już mamy sam panel sterowania, gdzie możemy sterować prędkością, temperaturami i chłodzeniem. Drukarka sama sobie to wszystko dostosowuje. Widzimy też czas. Obecnie poziomuje się łóżko. Teraz sprawdzę sobie drukarka, jak jest położone łóżko i czy wszystko jest dobrze skalibrowane. I to trwa właśnie łącznie sześć minut. Czy warto? Zdecydowanie warto z tego korzystać, ponieważ mamy gwarancję, że każdy wydruk poprawnie wyjdzie bez żadnych no, przyczyn, problemów technicznych po prostu, a warto poświęcić to pięć minut niż drukować coś przez trzy godziny ze złymi parametrami. No więc potem pokażę już końcowy wydruk. A same zastosowanie konkursu, no to części takie jak osie i skrzydła, system halo i kask. Już samych tych gotowych produktów nie będziemy pokazywać ani części, ponieważ wciąż mamy konkurencję, która może nam w jakiś sposób zagrozić, a drukarka myślę, że jest bardzo dobrą opcją strategiczną, jeśli chodzi o rozwój projektu, ponieważ w pół godziny możemy przejść od fazy projektu do już finalnej części, którą możemy sprawdzić na torze lub pod względem wytrzymałości, więc jest to jak najbardziej dobra mm, innowacja, co też się bardzo ceni w tym konkursie, jest oceniane, więc zdecydowanie warta, warta swojej ceny inwestycja.
Jest to dobre jakościowo, wytrzymałościowo, wagowo, więc tak naprawdę jedyną jaką wadą, no to mogą być bardzo skomplikowane elementy. O, właśnie silniki się dostrajają i czasem musi zabuczyć. Jak to się kalibruje, to mogę jeszcze powiedzieć, że technologia druku trzy D już kilka lat temu była używana w konkursie F jeden in Schools, więc teraz, gdy jest tak zaawansowana, to aż szkoda, żeby tego nie wykorzystać i nie skorzystać z pełnego potencjału, jakie dają drukarki trzy D. Teraz drukarka sprawdza sobie przepływ filamentu, czy nic się nie klei, czy nic się nie ciągnie, potem to będzie badać, a następnie, jak nie będzie problemów, przejdzie do pełnego druku. Teraz powoli powstaje pierwsza warstwa, która jest rozprowadzana bardzo powoli, ponieważ filament musi się trochę rozpłynąć, te warstwy muszą być szerokie i bardzo cienkie, żeby się kleiły i żeby podczas druku nic się nie stało. Potem ta pierwsza warstwa będzie przeskanowana, sprawdzona przez sztuczną inteligencję. Jak będzie ok, to przejdzie dalej do pracy. Właśnie trwa skanowanie pierwszej warstwy. Jest bardzo powolne, ale robi to laser, który sprawdza, czy nic się nie odkleiło, czy nic się nie podwinęło, czy nie ma żadnych grudek. Jak zatwierdzi, to robi już wszystko po swojemu. I teraz przechodzi do druku. To jest praca w trybie normalnym, gdzie pracuję na sto procent. Myślę, że jest to i tak zaskakująca prędkość, biorąc pod uwagę precyzję tego urządzenia. Na końcu po wydrukowaniu pokazuje się taki komunikat, gdzie możemy zaznaczyć, czy coś się stało, jeśli nie, zamykamy. Otwieramy drzwiczki. Należy poczekać około piętnastu minut, aż wszystko się ostudzi. Podnosimy talerz, wyciągamy. Tutaj widzimy testowanie, czy wszystko się dobrze kładzie. Tutaj jest bardzo dobrze. No i mamy już gotowe produkty.